Siemanko, witam Was w kolejnej piwnej recenzji. Dzisiaj zajmiemy się piwkiem stopro, warzone przez doktor Brew, a oraz grą Ori and the Blind Forest, czyli jedno z, z, z dość dużych zaskoczeń poprzedniego roku, dwa tysiące piętnastego. I gry wyjątkowej, wyjątkowej pod wieloma względami, a także piwko też jest swego rodzaju wyjątkowe. Pierwszy wzgląd jest taki, że jest to pierwsza, pierwsze piwo, które otrzymałem do recenzji od słuchacza. Także dzięki Ci wielkie za to piwko. Właściwie dostałem trzy takie same, więc zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Dwa, że piwko jest wyjątkowe dlatego, że zostało stworzone przez browar doktor Brew dla firmy sto procent. Znanej przez część z Was jako producenta na przykład ubrań, bądź związanego troszkę z muzyką, ale nie będę się tutaj w to wdrażał. Jest to piwko napisane ma Merican Pils, nie American, tylko Merican. pięć procent alkoholu, trzy słody, pilzeński, wiedeński, karmelowy, dwanaście przecinek jeden procent ekstraktu, goryczka trzydzieści dziewięć I B U i chmiele Citra, Magnum, Lubelski, Mozaik i Zatecki. Jeżeli słucha tego ktoś rzeczywiście odpowiedzialny za to, to nie zwróci uwagi, że, te, że złoty font z tyłu jest źle widoczny, można by go zmienić po prostu na biały, jak reszta. Nie jest potrzebne, żeby był złoty. Reszta elegancko, wszystko mi się podoba. No i wreszcie, po tym ostatnim małym zawodzie, czuć od razu chmiel, czuć, że będzie ciekawie coś z tym piwkiem. Słodko, słodko i chmiel. Jest dobrze, tego oczekiwałem i to dostałem. Mam nadzieję, że będzie w smaku to samo. Jeżeli chodziłoby o grę, to e, gra jest naprawdę dobra. Po pierwsze, graficznie. Graficznie jest to rewelka. E, można ją porównać na przykład do Raymanów, tych najnowszych, e, Origin i Legends, mm, czyli mamy różne plany z przodu, z tyłu. E, co prawda my się między planami nie poruszamy, e, ale dzieją się rzeczy na tych planach i to wygląda naprawdę bardzo dobrze. O ile Raymany były stworzone na taki świat raczej zabawny, to tutaj mamy typowe e, fantazy, trochę mroczniejsze, ale nie bardzo. E, bardzo przyjemny świat e, i ładny. Ładny. E, raczej nie ma tutaj nic z humoru, co jest charakterystyczną rzeczą dla Raymana. E, Sam gameplay jest naprawdę wciągający. Jest to pierwsza platformówka od wielu lat, która naprawdę mnie wciągnęła. I to tak, że jak grałem, nie chciałem przestawać. W zestawieniu najbliższym, który już mam w zasadzie gotowe, tylko trzeba je nagrać. Jest tam jeszcze jedna platformówka, która jest bardzo dobra, ale tak mnie nie wciągnęła. Natomiast do Ori nie mogłem się oderwać. Ciągnęło mnie non-stop. Eee, może swoistą zasługą bądź elementem, który dodatkowo to budował, jest fakt, że jest naprawdę bardzo dobra muzyka. Jest to takie małe cudeńko w małym cudeńku, którym jest ta gra. I nie wiem, jeszcze nie słuchałem tego soundtracku oddzielnie, ale rewelacyjnie pasuje do gry i, i, i muszę go spróbować oddzielnie, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Jeśli chodzi o samą budowę gry, to mamy jeden świat. Jeden świat, nie, nie, tak, nie, nie planszę, jak na przykład w Mario, bądź właśnie w Raymanie. Mamy jeden świat, jak na przykład w Metroidzie bądź Castlevanii. Czy, czyli to są te tacy jedyni proto, protoplaści. Tym mocniejszy jest fakt połączenia z tymi starymi grami, bądź z klasykami gatunku, można tak powiedzieć, że rzeczywiście są miejsca, gdzie możemy się wrócić i dopiero poprzez posiadanie pewnych umiejętności możemy tam wejść. A to był właśnie element charakterystyczny i dla, dla właśnie Metroida bądź Castlevanii, co się nazywa Metroidvanią, czasami takie gatunki. To się wiąże również z tym, że do samego końca zdobywamy umiejętności, więc cały czas dochodzi nam coś świeżego, przez co gra nadal coś przed nami odkrywa, gra się przez to przyjemniej moim zdaniem. Jest też fajny patent, bo czasowo otrzymujemy na przykład jakiś przedmiot, który zmienia funkcjonowanie naszej postaci. Dostaje on umiejętności, których nie ma, nie trzymając tego przedmiotu, i fajnie to zmienia gameplay. Później ten przedmiot jest nawet nam zabierany, może raczej dostarczamy go tam, gdzie mieliśmy go dostarczyć i ta moc się jakby kończy. Ale fakt, że gdzieś tam w połowie gry mamy element, który mocno zmienia sam gameplay, można powiedzieć wręcz, że odwraca do góry nogami, to bardzo, bardzo pozytywnie działa na nas, na nas graczy. Mimo tego, że to jest to jeden świat i, i może tutaj głównie w, podczas tego filmiku będą dominowały barwy niebieska i fioletowa bodajże, jeśli dobrze pamiętam, początkowa lokacje, o tyle ogólnie mamy tak mniej więcej sześć biotopów, sześć lokaliza- lokacji, które mogą się charakteryzować daną fauną, kolorem tła i tym podobnymi rzeczami. E, Także mamy sześć takich biotopów. No i Aby przetrwać w tych biotopach, w tych, tych światach, małych krainach, um, używamy dziewięciu umiejętności plus to są takie główne umiejętności, rzeczywiście mocno wpływają na to, jak gramy, plus mamy trzy drzewka umiejętności, znaczy zdolności, bo mamy dziewięć umiejętności i trzy drzewka zdolności, czyli takich mniejszych jakichś perków, które wpływają na to, jak nasza postać oddziałuje z tym światem, bo ma, ma jakie mniejsze, bądź siła tych głównych mocy, tych dziewięciu, jak jest zmieniana poprzez te trzy drzewka. Spoko, element dobrze zrobiony, nic szczególnego, wybitnego, bądź bardzo mm, różnorodnego. Mm. Warto wspomnieć, że gra bywa miejscami trudna, naprawdę trudna, choć myślę, że nadal nie należy do grona najtrudniejszych platformówek, choć gracze niedzielni mogą mieć problemy. Ja dużych problemów nie miałem. Oczywiście są pewne etapy, które trzeba powtarzać, bo, bo nieważne jak jesteś dobry, raczej za pierwszym razem tego i bez żadnej śmierci nie przejdziesz, ale nie było to jakoś mocno e, frustrujące. E, jeżeli chodziłoby o pewne rozplanowanie i sposób poruszania, fajne jest to, że na przykład czasami zdarza się, że przez załóżmy minutę bądź pół minuty w ogóle nie dotykamy ziemi. Jak mamy na przykład takie patenty, może nie, przykład nie jest bardzo bliski temu typowi rozgrywki, ale e, mamy coś takiego na przykład w Devil May Cry'u, że możemy wy, wy, wykonywać kombosy w powietrzu. Jest taki element właśnie w Ori and the Blind Forest, gdzie e, możemy się poruszać nie dotykając ziemi. I zdarzają się właśnie takie etapy, gdzie, gdzie nie dotykając ziemi przez minutę mniej więcej poruszamy się gdzieś po tej planszy. Bardzo nie jest, nie jest to bardzo trudne, a z drugiej strony budzi mnóstwo satysfakcji, że umiemy coś takiego zrobić. Także naprawdę fajnie to pomyślane jest. E, oczywiście łączy się to z tym, że mamy bardzo e, intuicyjne i dobrze zrobione, e, jak to się mówi, responsywne sterowanie. Nic pod tym względem nie zawodzi, wszystko jest idealnie i wiesz, że e, to nie jest wina gry, że coś się nie, nie powiodło, tylko po prostu minimalnie gdzieś tam o milimetr nie wyczułeś jakiegoś na przykład skoku, bądź za późno użyłeś jakiejś umiejętności. Jeżeli chodziło o działanie samej gry, warto podkreślić, ja grałem na P C, że gra jest rewelacyjnie z, zoptymalizowana. Mam starego peceta, już chyba ma z siedem lat.
Tak mi się wydaje. Może pięć, ale powyżej piątki na pewno. Znaczy, powiedzmy, że pięć to jest graniczna i, i dalej. I gra chodzi bardzo dobrze. Zdarzają się spowolnienia, ale spowolnienia zdarzają się tylko w momentach, kiedy nie skaczemy. Pojawia się pewien przeciwnik, ale bardziej w cutscenkach mi zwalniało, z czego jestem bardzo zadowolony. W cutscenkach i na moim starym sprzęcie ja się bałem, że w ogóle to odpalę. Całe szczęście gry nie kupiłem, tylko została mi ona udostępniona. E, także bałem się i pewnie bym jej nie kupił, bo myślałem, że mi nie pójdzie, ale mówię, a spoko, mam okazję spróbować, to zobaczę i poszła i byłem w ciężkim szoku. E, no, to jest naprawdę bardzo dobra optymalizacja i warto spróbować. Myślę, że nawet, jeżeli macie podobną sytuację do mnie, no, myślę, że nawet możecie ściągnąć sobie po prostu torrenta, spróbować, czy wam pójdzie, ewentualnie później sobie gierkę kupić, bo niestety dema z tego, co się orientuję, nie ma. E, a niestety to standard dzisiejszych czasów. E, I ostatnia rzecz. Czy dobra, czy nie, trudno powiedzieć. Są ludzie, którzy lubią to, są ludzie, którzy nie lubią. Ja w sumie nie mam zdania. E, chodzi o to, że nie ma bossów. Znaczy, nie ma, w sensie nie ma takich bossów, że załóżmy musimy pięćdziesiąt razy skoczyć jakiemuś bossowi na głowę, bądź rzucić w niego jakimś kamieniem, który podnosimy i jemu ubywa pasek życia i go tak pokonujemy. Są miejsca tak jakby kończące dany rozdział, polegające na przykład na rozdział w cudzysłowie, bo tak jako takich rozdziałów nie ma, polegające na tym, że mm, uciekamy. Są to sekwencje tak jakby czasówki. Czasówek ogólnie w grach nie lubię. Irytują mnie. Natomiast tutaj poprzez fakt, że jest to uciekanie, coś nas goni, zawsze to trochę lepiej tolerowałem niż takie puste czasówki, gdzie naprawdę musimy się śpieszyć i tylko czas nas ogranicza. I rzeczywiście widzimy pewnego przeciwnika, którego musimy unikać, mi to wchodzi lepiej. Także spoko, jest coś takiego i to nam zastępuje walki z bossami. I, I nawet ta ostatnia ucieczka nie jest tak ciężka jak pewna trochę wcześniejsza, e, związana z wodą. I myślę, że to tyle. Tyle zwięźle, krótko, w miarę, jak na mnie, krótko, e, ale bardzo polecam. Ja uważam, że to jest jedna z najlepszych platformówek, jaką ostatnio grałem. E, co jak co, Rayman jest dobry. W Raymana Legends gram, od czasu do czasu sobie załączę, ale on tak nie wciąga. To Ori wciąga jak bagno, polecam każdemu, niestety. Nieodżałowana strata dla posiadaczy PlayStation cztery, że, te, że to jest pseudo-ekskluzyw, czyli e, wszystkie platformy Microsoftu, zarówno oba Xboxy, stary i nowy, jak i e, Windows. Niestety na Sony tego nie ma. Szkoda wielka. I raczej się to nie zmieni, bo to jest produkcja od Microsoftu. E, Także trochę szkoda, ale na P C ze względu na to, że jest bardzo dobra optymalizacja, prawie każdy może e, zagrać.
Także grę oceniam na cztery na cztery. Rewelka, naprawdę bardzo, bardzo dobra gra. I od razu cieszę się, że zaczekałem z podsumowaniem, bo od razu wskoczyła do zestawienia najlepszych tytułów poprzedniego roku i to stosunkowo wysoko. Na pewno nie pierwsze trzy, ale wysoko. A piwko? No, powiem Wam, że to był bardzo dobry prezent. Dziękuję Ci bardzo. Um, bardzo przyjemna gorycz. Nie jest to gorycz mm, jakaś nokautująca, ale bardzo przyjemna. Mm, wszyscy lubiący goryczkę będą, będą zadowoleni. Czuć chmiele, czuć dobre jakościowo słody. Naprawdę jest to porządny browar. Nie wiem, po ile stoi. Doktor Brew nie jest tanim browarem. W związku z tym, że jest to piwo stworzone tak jakby na marce trochę sto procent, więc dodatkowo to może podbić ceny. Nie wiadomo, może nie, może, może, e, może nie, ale często połączenie dwóch marek rodzi wyższą cenę. Zobaczymy, jak, jak będzie z tym. E, także ciężko mi powiedzieć, czy to jest opłacalny zakup, ale jest to wart spróbowania zakup na pewno. E, warto to spróbować. Doktor Brew robi dobre piwka i tutaj też nie zawiódł. E, bardzo dobry zakup, znaczy bardzo dobry ruch e, ze strony sto procent, że zwrócili się do tak dobrego e, browara o zrobienie czegoś takiego. Fajnie e, i <clears throat> fajnie by było, <clears throat> gdyby poszli dalej w związku ze swoimi znajomościami w, w, w branży hip-hopowej. Gdyby to piwko się na przykład częściej pojawiało na jakichś koncertach i wow, to by było super, bo jest to naprawdę bardzo dobra jakościowa rzecz. Lepsza zdecydowanie od żywca A P A. Ale czy walcząca z klasykami takimi jak Atak Chmielu? No chyba jeszcze nie. Aczkolwiek bardzo smaczne piwko i cieszę się, że wybrałem to do Ori, bo mamy wręcz idealną parkę. Wchodzi mi to piwko dobrze. cztery na cztery dla piwka. A więc mamy podwójne cztery na cztery, podwójne dwa bardzo dobre produkty. Polecam spróbować kupić oba, bo jest naprawdę fajnie. Także tyle, jeśli chodziłoby o samą recenzję. A dla Was, co mam, czy mam coś dla Was? A więc tak jak mówiłem, mam przygotowane już zestawienie spisane top dziesięć gier poprzedniego roku, które ja ogrywałem. Niekoniecznie jest to top gier z tamtego roku, które wyszły, tylko które ja grałem po prostu w tamtym roku.
Dodatkowo co? Niestety będzie z piwkiem, ale to nie będzie recenzja piwka. Będzie to, będę znowu pił sobie stopro, bo mam jeszcze jedną butelkę. Także otworzę sobie tamto piwko i będę je pił, więc nie będzie nowej recenzji na podsumowaniu. Pewnie was to, wielu z was to zawiedzie. Niestety jest to jedna z tych zmian, o której wspominałem, że e, piwek będzie mniej na kanale. Niestety, no nie będę tłumaczył tego, ale po prostu tak jest. E, choć pewnie... Dobra, e, więc to... A kolejną recenzją będzie, e, jeżeli się uda, jedna z zaległości moich, które się jeszcze udało e, zakupić stary, w starym roku, e, to jest Everybody Gone to the Rapture, a więc X, X, tak, ekskluzyw dla PlayStation cztery, gra w stylu Zaginięcia Ethana Cartera bądź na przykład Dear Esther, Gone Home, a więc Walking Simulator, jak to powstał taki nowy gatunek, co mi bardzo pasuje, to nazewnictwo i przypasowanie, a więc Walking Simulator. Także tyle. Aha, a w grę, grę można przejść w dziewięć godzin. Mi zajęło dziewięć godzin, taki czas spoko, naprawdę spoko. Także tyle. Dziękuję za piwko do recenzji. Jeżeli byście chcieli, proszę bardzo, przysyłajcie mi zarówno piwka, jak i gierki, bo, bo czemu nie? To, co prześlecie, zostanie zrecenzowane. Ewentualne dane do kontaktu przez Facebooka. Piwna recenzja ma swojego Facebooka, którego nigdy nie polecam, bo nie lubię polecania swoich rzeczy i nie lubię, o tak, teraz łapka w górę, subskrypcja. Nie, nigdy tego u mnie nie widzicie, bo jakoś mnie to zupełnie nie przekonuje i jest to sprzeczne z moimi zasadami. Ale jeżeli ktoś chce się ze mną skontaktować i na przykład poprosić o adres do wysyłki, to na Facebooku odpisuję raz dziennie bądź raz na dwa dni, bo nie jestem maniakiem Facebooka niestety, <laughs> ale może to i dobrze. Także tyle i tak się rozgadałem. Widzę, że trzy minuty poniosło mnie na pobocznych tematach. Dobra, trzymajcie się. Na razie.